No tak człowiek sobie żyje i myśli, na przykład tak jak ja tutaj ostatnio sobie lecę, tam się wjebałem z tamtego zakrętu z lewej strony, lecę na pełnej kurwie z trzydzieści, bo tam ponad jest przerobiony trochę ten silnik, znaczy tam kabelki przełączasz. No i lecę sobie tutaj i tak tu po łuku, kurwa, bo chcę się tu wjebać na szybkiego, nie? Przeskoczyć na drugą stronę, a tu mi ktoś wlazł w ten, kurwa, prze, to przejście. I ja tak lecę tu, robię łuk i nie wiedziałem tego, że tu jest to gówno jebane. Tu patrzcie na to, kurwa. Jak żem tu wyjebał. Nie wiem, jak to zrobiłem, ale rower ocalony. Ja mam sto dwadzieścia kilo, kurwa. I, i tu zeskoczyłem. Tu jest ile? Jest trzydzieści centymetrów lepiej, kurwa. Nie wiem dokładnie w którym miejscu, bo to na początku jest więcej, tu mniej. Myślę, że gdzieś na środku tu tak to jest, kurwa. No, prawie bym przez kierownicę przeleciał. Ale w sumie chuj. Tu jebłem, chodzi glebę. Widać coś? Rozjebana noga. Konkretnie. No. Tak to było, kurwa. I znowu to teraz trzy minuty i teraz mogę. Ja pierdolę. I co ja mam tu pokazać? Dobra, siadam na rower, przejedziemy gdzieś, kurwa. To jest Landau Garten Schau Landau. Jak zwykle. A te oznaczenia jebane to chuja dają, tak myślę, bo najwięcej wyświetleń mają filmy, które kurwa nic nie piszą. Nic nie piszesz. Tu lecimy przez Landau Garten Schau. Może... No teraz już mało czasu, kurwa. A następny film będzie dwadzieścia sekund tylko maksymalnie. Pewnie, bo YouTube takie zaostrzenia daje, że jest chuj. I suba, jak ktoś ogląda, proszę kurwa dajcie suba, bo tego. Brakuje, to będę live'y robił fajnie. Jeszcze przepadza. I wcale nie dla pieniędzy, bo pieniędzy mam wystarczająco. Taka woda tu jest, zrobili. Taka łączka. To się nazywa ten kurwa projekt był y, Landau Garten Schau, czyli Landau, miejscowość, Garten, ogród, Schau, oglądać. Tam na końcu zaraz, no nie wiem, może jeszcze, no na tym filmiku nie zdążę dojechać, ale jest taki, taka aleja kwiatów, kurwa, ona tam wiosną zajebiście to wygląda, taka wieżyczka jest na końcu, widać ją tam. Kurwa, zaraz się wyjebie, będzie, będzie wstyd.